Za chwilę staną przed sobą dwa zespoły wielkiej klasy. Czekamy na pierwszy gwizdek. Halo tu Liverpool! Witamy wszystkich, którzy postanowili dołączyć do nas na Anfield. Cieszymy się z okazji wspólnego meczu i mamy nadzieję, że najbliższe minuty spędzimy oglądając piłkę w najlepszym wydaniu. Witamy Państwa, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś proponujemy Państwu mecz Premier League. To zawsze ogląda się przyjemnie. Liverpool zmierzy się z Tottenhamem.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Oto zestawienie Liverpoolu na to spotkanie. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi razem z Andy Robertsonem na bokach. Mo Salah oraz Diaz zagrają na skrzydłach. W ataku zobaczymy Darwina Nuneza. Tak prezentuje się wyjściowa jedenastka Tottenhamu. Spora część przedmeczowych zapowiedzi poświęcona była, rzecz jasna, Mo Salahowi. Ciekawe, jak dzisiaj nam się zaprezentuje.
Nic dziwnego, że wszystkie oczy są zwrócone w tym kierunku, bo przecież świetnie gra w polu karnym. Dysponuje fantastyczną umiejętnością znalezienia się tam, gdzie trzeba i wpakowania piłki do siatki. Jeśli tylko nie zabraknie podań, na pewno zagrozi bramce rywala.
I Spurs wznowią teraz grę z rzutu wolnego.
Can the owner of the red sports car, that's a red sports car, parked outside main reception, please return to your vehicle.
Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Dobra interwencja, strzał gorszy. Timo Werner. Werner. Maddison. Timo Werner w ofensywnej akcji. Czy będzie z tego bramka? Zgrywa w pole karne. Siła uderzenia była imponująca, ale to wszystko.
No cóż, nie najlepszy to sposób wykończenia akcji.
Dominik Szoboszlai. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Teraz Darwin Núñez. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka.
Jak to możliwe, że The Reds nie objęli prowadzenia? Nie wiem. Nie wiedzą tego zapewne też sami piłkarze. Może poza bohaterskim golkiperem rywali.
No, może niedługo znowu będą mieć szansę. O, to musi wpaść! Bardzo dobrze teraz to broni.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
I tak wybronił ten strzał niesamowicie. Endo. Broni ten strzał, ale co dalej? No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Endo. Teraz Darwin Núñez. Doskonale się ustawił. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Arbiter kończy pierwsze czterdzieści pięć minut meczu rozgrywanego na Anfield. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Dobre wyjście z linii bramkowej. Salah z boku boiska, co wykombinuje? Teraz Darwin Núñez. Piłka odbita od zawodnika drużyny broniącej. Zaczniemy od narożnika boiska. I będzie zmiana w Liverpoolu. Strzał, Salah! Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Van Dijk ma teraz piłkę. Łatwo to broni teraz.
Mocno przeciętny występ w pierwszej połowie Mo Salaha, prawda?
Na razie to występ zupełnie bez wyrazu. Ciężko coś kom...
Mamy pierwszą bramkę! Chyba nikt tutaj nie spodziewał się takiego obrotu wydarzeń.
Piękne to było uderzenie. Warto na nie popatrzeć spokojnie, a przede wszystkim docenić. Taka umiejętność potrafi zrobić różnicę.
Goal for Tottenham Hotspur, number ten, James Maddison.
Liverpool przegrywa, ale ma dużo czasu, by mecz zakończył się inaczej. Endo. Z piłką teraz Gravenberch. Konaté. Do McAllistera. Twarde wejście, ale skuteczne. Piłka do Jamesa Maddisona. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Uderzył tak mocno, jak niecelnie.
Może następnym razem, choć szkoda tej okazji.
A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. Werner. James Maddison. I przy piłce Son. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Konaté. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Bissouma. Piłka do Jamesa Maddisona. Oj, nad poprzeczką, a wyglądało, że będziemy mieli bramkę.
Substitution for Tottenham Hotspur, coming off the pitch.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Uwaga, nie może sobie teraz pozwolić na stratę. Do McAllistera. Alexander Arnold. Diogo Jota. Jeszcze trzy minuty. Tyle arbiter doliczył. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia.
No, dobrze, to nie była zbyt udana akcja.